Reksio to oprócz Bolka i Lolka jedna z najbardziej kultowych animowanych bajek w polskiej historii. W dzisiejszym materiale przybliżę Wam nieco historię powstania tej bajki oraz ciekawostki właśnie związane z tą produkcją. Zanim jednak przejdziemy do materiału, zapraszam Was do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zapraszam również do Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Teraz bez zbędnego gadania przechodzimy do materiału. Reksio to serial animowany powstały według reżyserii i scenariusza Lechosława Marszałka w tej samej wytwórni animacji, w której powstał Bolek i Lolek, znajdujący się w Bielsku Białej. Pierwowzorem Reksia była Trola, suczka foksteriera szorstkowłosego, należąca do scenarzysty serialu. Pierwszy odcinek serialu, Reksio Poliglota, wyprodukowany przez Lechosława Marszałka, miał uboższą grafikę oraz scenografię niż odcinki produkowane w latach siedemdziesiątych. Reksio też wyglądał inaczej, nosił też obrożę, której w późniejszych odcinkach już nie miał. Wszystkie odcinki produkowane do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego były kręcone przez Lechosława Marszałka. Nie miały one czołówki, a informacje o produkcji serialu były wstawiane w określonym momencie na początku odcinka. Czołówka została wprowadzona dopiero w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim w odcinku Reksio Strażak. Czas trwania jednego odcinka produkowanego przez jednego reżysera wynosił zazwyczaj od ośmiu do dziesięciu minut. Wyjątkiem jest trwający jedenaście i pół minuty odcinek pod tytułem Reksio remontuje w reżyserii Lechosława Marszałka. Istnieje także anglojęzyczna wersja serialu, wyprodukowana przez Village Production, w której głosy i muzyka różnią się od oryginalnych. Serial był też emitowany w Z S R R. W Rosji Reksio jest znany jako Pios Rex. W Bielsku Białej na placu znajduje się pomnik Reksia. Piesek zdziwiony patrzy na sąsiadującą z pomnikiem fontannę, wskazując na nią palcem. Został odlany z brązu i waży sto trzydzieści kilogramów. Również w mieście, gdzie powstała ta kultowa bajka, znajduje się schronisko dla zwierząt noszące nazwę Reksio od kultowego bohatera. Serial był produkowany do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku i do tego czasu powstało sześćdziesiąt pięć odcinków. A wy za co lubiliście tę kultową bajkę? Dajcie znać w komentarzu.
It's not for me to say you.